Nie znam cię, nie wpuszczę cię. Nie stój tutaj.
Poznajesz ten papier?
Kontrakt na walkę.
Widzę, że umiesz czytać. Na kogo jest ten kontrakt?
Yy, na Zdenka. Tak, na, na Zdenka.
Zdenek to ja. Jeszcze jakieś pytania?
Właś. Tylko nigdzie się nie szwendaj. Od razu idź do Igora.
W porządku. Potrzebuję roboty.
A co umiesz?
Potrafię robić mieczem. Mógłbym się nająć do ochrony.
A kogo chciałbyś ochraniać?
Tłum czasem ponoszą emocje. Ktoś musi pilnować porządku.
Hmm. Jakie masz doświadczenie?
Sporo w życiu walczyłem. Nie nosiłbym miecza, gdybym nie potrafił go użyć.
Zabijałeś ludzi?
Zdarzyło się.